Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj kilka rad, które warto wykorzystać, bo, bo jednak bardzo często Wam tego brakuje. Kiedy rozmawiasz z kobietą, nie musisz jej nigdy odpowiadać wprost. Możesz sobie pożartować, możesz jej powiedzieć: nie powiem, nie odpowiem, nie dowiesz się. Jak ty to mówisz z uśmiechem, dopóki ona się dobrze z tym czuje, to wszystko jest ok. Więc to jest często ten przypadek, gdzie wielu facetów popełnia duże błędy. W przerażeniu nie potrafi odpowiednio funkcjonować w relacji z kobietą, nie potrafi z nią żartować, flirtować, yy, gubisz się w wypowiedziach, chcesz jej zawsze wszystko do końca powiedzieć, opowiedzieć, odpowiedzieć. To nie zazwyczaj jest yy, dobra opcja, bo czasami bezsens, nieporozumienie, uśmiech na twarzy zrobi dużo lepsze wrażenie na kobiecie. Dlaczego? Kobiety często są w stanie zauważyć, że jeśli facet potrafi z nią porozmawiać, pobudzając jej emocje, a nie zwracając na ogólny sens rozmowy swojej uwagi, to jest to właśnie ten wartościowy, interesujący mężczyzna. Dlaczego? Kobiety same często funkcjonują w tego typu otoczeniu e, słów. Rozmawiają sobie same nieraz towarzysko z koleżankami, poruszają głupie tematy, czasami nawet bez sensu. A ty chcesz być taki dla niej sensowny, chcesz być dla niej taki idealny, perfekcyjny i właśnie przez to więcej tracisz niż zyskujesz. Dlatego lepiej jest być facetem, który z uśmiechem na twarzy potrafi z nią pożartować, ale nie mówi wszystkiego do końca. Jak ona cię pyta, masz dziewczynę? To jej odpowiedz, no rękę mam, nogę też mam. A dziewczynę? Co za różnica? Jak cię pyta, czy masz dziewczynę, to zapytaj, a lubisz konkurencję? I się uśmiechasz. Nie musisz nigdy odpowiadać wprost. Możesz się zawsze bawić tą formą interakcji, rozmowy i dzięki temu kobieta będzie o wiele bardziej angażować się w relacje, wyciągać odpowiednie wnioski i dzięki temu też pojawią się tutaj odpowiednie wyniki, efekty, rezultaty. Porozmawiałaś ze mną chwilę. No i na chwilę to wystarczy. Porozmawiałaś ze mną chwilę. Jak na chwilę to wystarczy. Jesteś kobietą, która nie potrafi do mnie trafić, nie potrafi ze mną porozmawiać, nie potrafi mnie oczarować, nie potrafi na mnie wpłynąć i dlatego ciągle nie potrafisz zrozumieć tego, co do ciebie mówię. To jest to właściwe podejście, to jest ten właściwy tryb komunikacji, którego warto się nauczyć, bo właśnie wtedy pojawią się właściwe Rezultaty, efekty. Uśmiechasz się do mnie. No i zobacz. Wreszcie się czegoś nauczyłaś. Jak się do mnie uśmiechać. Tylko jeszcze teraz rób to systematycznie. Rozmawiasz ze mną i dobrze. Tylko na ile dobrze? <laughs> Uśmiechasz się. Ty nie musisz jej mówić niczego sensownego. Ty nie musisz do niej mówić w wyrazisty sposób i wszystkiego jej demonstrować, co ty wiesz na temat tej sprawy czy sytuacji. Czasami możesz nawet rozmawiać z kobietą na granicy absurdu, flirtując, żartując, nie mówiąc jej niczego do końca, jeśli chodzi o całą sytuację. Uwierz mi, dużo więcej zyskasz w jej oczach, kiedy zobaczy kobieta, że ty z łatwością, z pewnością siebie z nią rozmawiasz, nie mówisz wszystkiego i oczywiście to wszystko jest sytuacja, która będzie powodować, że więcej możesz zyskać niż stracić. Ale jak chcesz jej zawsze wszystko o sobie powiedzieć, przyznać się do wszystkiego, no z góry możesz być potraktowany jako ten, w cudzysłowie, frajer, który próbuje się wyspowiadać, przedstawić całą koncepcję. Nie zawsze to jest dobra opcja. Pogadaliśmy chwilę. Chwila ci już wystarczy, widzę, ja wracam do domu. I niech ona cię zatrzymuje, niech ona cię pilnuje. Niech kobieta cię pilnuje. Czy ty z nią będziesz, czy będziesz miał ochotę z nią zostać. To jest szczególnie istotna sprawa. Jeśli tego nie zrozumiesz, to też nie pojawią się właściwe efekty, rezultaty. Jesteś kobietą, która powinna się nad tym wszystkim o wiele bardziej zastanowić, bo ja się przestanę nad tobą zastanawiać, bo ja już nie będę o tobie tyle myślał, bo ja już nie będę chciał z tobą takich tematów poruszać. Chcesz, żebym z tobą poruszał ciekawe tematy? To zacznij rozmawiać ze mną w ciekawy sposób. Chcesz być ciekawa? To spróbuj taka być. To nie musi mieć sens, co mówisz. Ważne jest poruszenie emocji kobiety, bo bez tego ona sama nie dojdzie do wniosku, że warto z tobą dyskutować, rozmawiać i poruszać odpowiednie tematy. To są naprawdę ważne sprawy, których większość facetów nie rozumie, bo zawsze chcecie porozumiewać się z logiką kobiety, natomiast w skutecznej komunikacji z kobietami chodzi o to, żeby porozumiewać się z emocjami kobiety, żeby trafiać do emocji kobiety, żeby ona sama chciała, żeby się ona angażowała, żeby się starała, żeby cię prowokowała, żeby cię sama zainteresowała, rozumiesz? Na tym polega cała sztuczka i dobrze jest sobie z tego wnioski wyciągnąć. W innym przypadku cały czas będziesz popełniał błędy i niestety kobieta nie będzie zainteresowana tym, co się między wami do końca dzieje. Odpowiadaj z dystansem, na luzie. Odpowiadaj na zasadzie nie musimy już się spotkać, nie powinniśmy tyle już rozmawiać. Ten sens wypowiedzi z tobą nie jest dla mnie odpowiedni. Rozmawiasz ze mną w taki sposób, który tutaj nie trafia do mnie.
Rozmawiasz ze mną, a jednak ty nie mówisz do mnie w odpowiedni sposób. Rozmawiasz ze mną, a jednak rozmowa z tobą jest niezbyt satysfakcjonująca. Pokażesz mi coś więcej? Pokażesz się lepiej, czy już nie? Widzisz, to jest właściwy poziom flirtu, rozmowy, uśmiechu. Wtedy kobieta widzi, że ty naprawdę się liczysz i że prowadzisz interakcję. Warto sobie o tym pomyśleć, przetestuj tę wiedzę w praktyce. Do dzisiaj do północy trzy moje kursy w dużo niższej cenie, ponad osiemdziesiąt procent taniej. Korzystaj. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l, mega wiedza. Pobierz trzy materiały: System Drania dwa zero, Sekrety atrakcyjnego wizerunku dwa zero, Sztuka długiego orgazmicznego seksu. Korzystaj z tej wiedzy, kobieta będzie sama się bardziej o ciebie starać i zobaczysz po prostu niesamowite efekty, wykorzystując tą wiedzę. No i na moje dwudniowe szkolenie też się do dzisiaj do północy pięćdziesiąt procent taniej możesz zapisać. Więcej informacji pod spodem. Przemyśl to, co powiedziałem, bo naprawdę za bardzo rozmyślasz nad tym, co ona mówi, przejmujesz się tym, a czasami warto sobie dać sporo luzu, uśmiechu, dystansu. I już to spowoduje, że kobieta będzie bardziej zadowolona, bardziej chętna do współpracy pod kątem emocji, bo ty jej się po prostu spodobasz na podstawie tego, jak się z nią komunikujesz. Możesz jej nawet powiedzieć, pogadaliśmy chwilę i widzisz, jak na razie to ta chwila powinna ci wystarczyć. Ostatnio nawet nie dotknęłaś mnie, więc traktuję cię jak taką koleżankę z klasy. Pokaż jej, że się musi postarać. Pokaż jej, że musi na tobie wrażenie zrobić. Nie bądź tym facetem, który się prosi, ale musisz w niej zaszczepić tyle emocji, żeby sama chciała to zrobić i żeby nawet inicjatywa się z jej strony pojawiła. To nie chodzi o to, że ona ma cię cała, sama pocałować czy dotknąć. Chodzi o to, żeby pokazała, że jest na to gotowa, a to właśnie uzyskasz dzięki tej wiedzy, którą tutaj przekazuję i która odpowiednio funkcjonuje w każdej relacji czy znajomości. Warto wyciągnąć z tego wnioski, bo to działa, przetestuj sam, a będziesz naprawdę miło zaskoczony rezultatami, efektami, kiedy wykorzystasz tę wiedzę w praktyce. Możesz też do mnie napisać, zgłosić się, pomogę Ci. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Podeślij mi swój numer telefonu, pogadamy, wyciągniesz z tego wnioski, zrozumiesz, jak to funkcjonuje i pojawią się tutaj odpowiednie efekty, rezultaty. Przemyśl to wszystko, wyciągnij z tego wnioski, zobaczysz, jak to działa i jak z łatwością cała relacja rozwinie się w odpowiednim tempie czy kierunku.